Siemanko, witam w kolejnym odcinku z kariery zawodnika w skokach narciarskich 2005. Standardowo zanim zaczniemy, zapraszam nowe osoby do zostawienia subika. Zapraszam wszystkich do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków. No i jak widzicie, jestem na treningu w Libercu. Właśnie oddaję ostatni skok treningowy. No trening udany, ale to dlatego, że to jest mała skocznia K90. Gdyby to była skocznia większa, pewnie byłby problem. No i zobaczymy, jak będzie w dzisiejszym odcinku, bo ostatnio było tragicznie, frustrująco i w ogóle. Mam nadzieję, że dzisiaj się troszeczkę poprawi. Kondycja psychofizyczna <laughs> zero mamy. Także nie wiem, jak to było, czy co sezon się ona odnawia? Na to wychodzi, także no od kolejnego sezonu może będą trochę lepsze skoki. Zobaczymy zresztą, jak będzie teraz. Lecimy w sumie na zawody, sponsorów mamy, nie ma na co czekać.
Witamy Państwa z zawodów Pucharu Kontynentalnego, który uważany jest za bezpośrednie zaplecze dla Pucharu Świata.
Dzień dobry.
Każdy chce tutaj wygrywać, osiągać dobre wyniki, gdyż może to być nagrodzone startami w Pucharze Świata.
144,5 metra rekord.
W związku z czym dzisiejsze zawody myślę, że będą niezwykle interesujące.
Z pewnością będą interesujące, jak się nie zakwalifikuje, to na pewno.
Wszyscy pokładają duże nadzieje w skoczku, który będzie teraz skakał.
<laughs> Nie no,
Czy nie zawiedzie kibiców?
I rozpoczął skok.
rekord jest konkretny na tej skoczni, więc prawdopodobnie lubiłem tą skocznię, więc zobaczymy, czy uda się na niej oddać dobre skoki.
Ależ wspaniale się od...
No, chyba
Poprawna odległość.
Widać to skok naprawdę w dobrym stylu, zarówno w locie, jak i podczas lądowania.
powinna być kwalifikacja 104 metry, ale na pewno za wcześnie się troszeczkę wybiłem. Aj, 55 miejsce. No to zaczynamy sobie od powtórzenia zawodów. <laughs> Dzisiejszy odcinek.
W 2003
No ale teraz postaram się poprawić to wybicie i myślę, że powinniśmy się zakwalifikować.
Teraz kolej na następnego zawodnika.
zajął już miejsce na belce, więc za chwilę i rozpoczął skok.
Co prawda nie mam szans na awans do kadry A raczej,
Piorunujące wybicie.
ale jakbym zarobił trochę pieniążków, to też by było miło. Kurczę, no bo bardzo podobny skok.
Myślę, że po tym skoku nie powinien się martwić o awans do konkursu głównego.
Ile to było metrów? Równe 100? No masakra. Dobra widzowie, ja wam to wytnę i po prostu powtórzę sobie kilka razy zawody, aż się zakwalifikuję. Chociaż 25 miejsce, poczekajcie, może się zakwalifikuję jakimś cudem.
Kolejna! Wyniki kwalifikacji przedstawiają się następująco.
Czy zdarzy się cud? Zdarzył się cud! <laughs> Dobrze sobie nie powtórzyłem w sumie. Mamy kwalifikacje, także te zawody będą zaliczone.
Jak zaprezentuje się kolejny skoczek na liście startowej?
Za chwilę się przekonamy. I rozpoczął skok.
Spokojne przejście na narty, mogę się troszeczkę niżej nachylić, myślę. Ale też, żebym nie przesadził.
O, co za dynamika.
Dobre wybicie, o takie wybicie właśnie chodzi. Aj!
Świetnie, odległość w granicach punktu konstrukcyjnego skoczni.
Wyciągnąłem ten skok jak mogłem, widzowie. Już dalej nie mogłem lecieć, bo był upadek. No ale dobrze, dobrze, od czegoś trzeba zacząć.
Kolejna reprezentanta Niemiec.
Była kwalifikacja.
Niestety z powodu dużych opadów śniegu konkurs zostaje przerwany.
O! Ta, przerwany, tak przerwany? O nie, naprawdę przerwany, <laughs> no dobra. Wiecie, co jest najgorsze? Że nie mam już kasy, sponsorzy, potrzebuję sponsorów, dajcie mi dużo pieniędzy. Na dwa konkursy za 700, okej, tutaj damy sobie na jeden konkurs za 300. Muszę mieć pieniądze na treningi, muszę trenować jak najwięcej, żeby statystyki rosły. Dobra, spróbujemy sobie na K120 na... Albo nie, Predazzo jest. Predazzo jest K120. Tą skocznię już znam, więc trening może na nie będzie dobry. Niestety trening nieudany, wszystkie skoki słabe, no ale też mamy wiatr w plecy. Chciałem sobie właśnie na tej skoczni K120 zrobić trening, żeby ta technika lotu nieco wzrosła. I teraz, no troszeczkę lepszy skok, okolice 100 metra chyba, no 93. Niestety trening nieudany. Chyba sobie będę jednak na tych mniejszych skoczniach robił trening, bo to nie ma sensu. Torino K120 przed nami.
Dzisiaj miejscem zmagań skoczków będzie olimpijski obiekt K120 położony we włoskim Pragelato. Niestety śnieg pada coraz bardziej.
Jak widzimy, zawody odbędą się dziś w iście zimowej atmosferze.
O, skąd on to wiedział? No pada śnieg, ładna atmosfera, fajnie, fajnie.
Kolejny zawodnik przygotowuje się do oddania skoku.
Zupełnie inaczej niż w Ski Jumping 2025, bo tam nie lubię, jak ten śnieg pada, a tutaj lubię.
Powodzenia.
No i zobaczymy, czy w ogóle na tej skoczni mam jakiekolwiek szanse.
Piorunujące wybicie.
Za wcześnie wylądowałem jeszcze na dwie nogi, ale dobra, nie będziemy sobie powtarzać tych zawodów.
I stało się, padł nowy rekord skoczni.
Pominiemy sobie tą skocznię, oczywiście. O! <laughs> Pobiłem rekord skoczni, nie mam raczej na niej szans, tak mi się
Na swój skok czeka.
Jury zdecydowało o przerwaniu konkursu.
wydaje. Nie będziemy też powtarzać nie wiadomo ile. Ostatnie miejsce zająłem. No kurczę, naprawdę.
Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii.
To już poprzedni sezon był lepszy, ale w tym sezonie mi spadła ta kondycja psychofizyczna do zera.
Dzisiejszy konkurs to
I to też robi swoje na pewno. Weźmiemy sobie sponsora jakiegoś. Tutaj mi daje dobry hajs i tak będę musiał tu wrócić za jeden konkurs, więc na jeden konkurs sobie wezmę trening. Kurczę, no idziemy chyba na trening, bo co ja mam zrobić? Tylko chyba sobie na mniejszej skoczni trening zrobimy. Hakuba na przykład. Czy tam Liberec, może Liberec będzie lepszy, bo bardziej znam tą skocznię. Okej, robimy trening.
No i tutaj już trening elegancki, udany, wszystkie skoki bardzo ładne. Mam nadzieję, że ten ostatni też będzie powyżej 75 metra, przynajmniej te statystyki coś urosną i kolejny sezon. Może zaczniemy troszeczkę lepiej, oj no. Okej. I tak będzie trening zaliczony, zawodnik się cieszy, 78 metrów. Dobra. Więc nie ma sensu chyba na te <laughs> większe skocznie chodzić na razie. Salt Lake City przed nami. Myślę, że raczej tam nie mam szans. Ale bądźmy dobrej myśli. Lecimy na zawody.
Dzisiejsze zawody mogą być bardzo ciekawe.
Rzeczywiście, dobry występ w Pucharze Kontynentalnym może dać zawodnikom prawo startu w Pucharze Świata.
No, będą na pewno zawody ciekawe, jak się nie zakwalifikuję.
Na belce startowej znajduje się już kolejny zawodnik.
Dobra.
Popatrzmy, ile skoczy.
I jedziemy. Możecie obstawiać, czy mam szansę na tej skoczni. 90% jest raczej, że szans nie mam, ale leć Bart.
Fenomenalnie!
O kurcze.
Przepiękny rekord skoczni.
Z wielką przyjemnością ogląda się skoki takich jak ten.
Piękny rekord 102 metry. To jest tragedia, no ale... <laughs> Ale szansa na kwalifikację jest.
A teraz, proszę Państwa,
Mam szansę na tej skoczni, można tak powiedzieć.
tak prezentują się wyniki serii kwalifikacyjnej.
50 najlepszych skoczków awansuje do konkursu głównego.
Ej no. Ej no, 65. miejsce. Dobra widzowie, powtarzam sobie te zawody, dajmy losowi szansę jeszcze jedną.
Bardzo.
A jak nie, no to lecimy na kolejne zawody. Nie wiem, może jeden trening sobie pominę.
Skupmy się teraz.
Oto na rozbiegu reprezentant Polski.
Żeby nie robić po prostu co każde zawody tego treningu.
Wystartował.
Bo przetrenuje się chłop.
Znakomite wybicie.
No ładnie to wygląda, lepiej to wygląda. Kurczaki! O nie, o nie, to trzeba powtórzyć, widzowie.
Krótki.
Upadek był, ale już było lepiej w locie, mi się wydaje. Delikatne przejście na narty, dobra.
Teraz kolej na następnego zawodnika.
Jak się teraz nie uda, to idziemy dalej.
Zajął już miejsce na belce, więc za chwilę powinien...
Odepchnął się.
Idziemy dalej, ale ja uważam, że na Salt Lake City powinienem mieć raczej
Znakomite wybicie.
szansę. Teraz troszeczkę... Oj, oj, oj.
Bardzo możliwe, że ten skok pozbawił go szans na awans do...
Dobra. Nie da rady, widzowie, nie da rady na tej skoczni. Miałem szansę, ale to bym musiał powtarzać 3 miliony razy zapewne, a nie chcę tego robić.
Ciekaw jestem. A oto wyniki kwalifikacji.
Przynajmniej na odcinku. Czasem to może tak zrobię, ale będę to wycinał.
A tak przedstawiają się wyniki.
Nie zawsze. Dobra. A i sobie musimy zobaczyć jakiegoś jednego zawodnika w ogóle jak skacze, bo powiedziałem, że co odcinek tak sobie będziemy patrzeć.
Oto wyniki drugiej rundy.
Kto tutaj pieniążków nam dużo daje? No tutaj, panie, no 650 bierzemy, tutaj 150. Dobra, jeden trening sobie odpuszczę teraz i lecimy od razu na Salt Lake City K120.
W Salt Lake City odbyły się w 2002 roku Igrzyska Olimpijskie.
Ale ładnie.
Jak wszyscy pamiętamy, Adam Małysz zdobył dwa medale, a ta olimpiada była znakomicie zorganizowana. Niestety, proszę Państwa, bardzo silny wiatr, który teraz wieje na skoczni, może być niebezpieczny dla skoczków.
Ale ładnie w ogóle. Czemu on ma koszulkę lidera, pierwszy zawodnik? Czy ktoś mi to wytłumaczy? <laughs> Nie wiadomo. Dobra. Czy mamy jakieś szanse? O, jaki elegancki wiatr.
Następny skoczek zajmuje swoje miejsce na belce startowej.
Za chwilę obejrzymy jego skok. Odepchnął się.
Naprawdę. Nie wiem, kiedy ten zawodnik zacznie lepiej skakać.
Znakomite wybicie.
No ładnie tutaj na narty przeszedł. Ej, no! Nie na dwie nogi.
Zaryzykuję, mówiąc, iż powinien zakwalifikować się do konkursu.
Dobra, czy co widzowie? Ja sobie popowtarzam parę razy i wytnę wam najwyżej, także cięcie. No widzowie, nie mam najmniejszych szans na tej skoczni, także nie udało się. Zobaczymy sobie tylko skok jakiegoś innego zawodnika.
O, co za dynamika!
Ja próbowałem się też tak mniej nachylać jak oni, ale to nic nie dawało.
Myślę, że był to skok z granica punktu konstrukcyjnego skoczni.
A <laughs> się cieszy. No dobrze, dobrze.
Tak przedstawia się klas.
Lecimy dalej, niestety jest jak jest. Bierzemy sobie od razu sponsora, żeby go nie zapomnieć, powiedzmy. No to się już groszowymi sprawami różni i musimy lecieć na trening oczywiście. Jakaś fajna skocznia. Lachtika 90 znowu sobie weźmiemy. Lecimy. No i tutaj się fajnie skacze. Trening udany, elegancki. Mamy wiatr pod narty. Oprócz w sumie jednego skoku, jeden skok to była mała wpadka, ale ważne, że całościowo trening jest udany. No i ostatni skok także powyżej 70 metrów, 74, tak? Tak jest. No i zobaczymy, czy jakiekolwiek szanse mamy w zawodach. No parametry cały czas tutaj rosną, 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 ale co z tego, jak nie ma wyników i jeszcze dodatkowo nam się już zużywa kask powoli, 10%, nie wiem za co ja kupię te sprzęty. Lecimy na Garmisch-Parten K115.
Zaraz, proszę Państwa, początek konkursu Pucharu Kontynentalnego.
Ale też ładnie tutaj.
Zapraszamy na naszą relację.
Ło, jakie reflektory.
Halo? Mamy nadzieję, że dobrze Państwo nas słyszą.
Na dzisiejszą relację zapraszają
Halo, halo, jakie reflektory.
Dariusz Szpakowski.
i Włodzimierz Szaranowicz.
Jakie efekty graficzne, kurcze. To jest porządna gra.
Teraz będzie skakać zawodnik z Polski.
Dobra, no jest wiatr pod narty, także
Powodzenia.
dziękuję za to życzenie mi powodzenia. Na pewno się przyda. Życzcie mi kwalifikacji, leć Bart.
O, co za dynamika!
Dobrze, ej.
Piękny skok!
Właśnie oglądali Państwo nowy rekord.
Mamy kwalifikacje, może na tej skoczni mam szansę.
108,5 metra.
Ciekawe.
Dobra, no to musi być kwalifikacja z tą odległością.
Na Państwa ekranach wyniki rundy kwalifikacyjnej.
Nawet sobie nie żartujcie, że no, 45 miejsce to i tak daleko.
Czołowych 50 skoczków zapewniło sobie awans do...
Oni tu za dobrze skaczą, ci zawodnicy.
Skupmy się teraz.
Oto na rozbiegu reprezentant Polski.
Dobra, wiatr pod narty niby jest.
Świetnie zaczął ten skok.
Trzymajcie kciuki, widzowie, może się uda zakwalifikować.
Piorunujące wybicie.
90% wybicie.
Teraz już wie.
Sami widzieliście upadek. Upadek to niestety muszę zawody powtórzyć, nie będę tego wycinał już. Ale upadki są niedopuszczalne, no mogłem już lądować.
Wzmaga się doping na trybunach. Kolej na skoczka z Polski.
To wszystko przez tą kondycję psychofizyczną mi się tak wydaje.
Trzymajmy kciuki.
Ale zobaczymy, czy uda się powtórzyć. O, no ładnie się wybiłem, można powiedzieć.
O, co za dynamika. To był ładny skok, prawidłowe lądowanie.
96,5 metra.
Odległość powinna wystarczyć do awansu.
No kurczę, to tamten skok 108 to był chyba przypadek tylko.
Kolejna.
Dobra. Nie mamy oczywiście kwalifikacji, przeklikamy się.
A oto wyniki kwalifikacji.
Ja już straciłem nadzieję na ten sezon. W tym sezonie nie liczcie na dobre skoki raczej.
Decyzją jury zawody
Jeszcze przed nami są loty. Oczywiście sobie weźmiemy sponsora tutaj jakiegoś na szybko i lecimy na kolejny trening, bo musimy przyspamować jeszcze tymi treningami pod koniec. Także lecimy sobie na trening. Tutaj Garmisch-Partenkirchen to za drogie będzie na trening, ale Lahti sobie zrobię, dobra. Ja nie wierzę w tą grę normalnie. Trening bardzo udany, pomimo tego, że są warunki niesprzyjające, wiatr w plecy, to i tak skoki tak jakby był kurczę wiatr pod narty nagle się zrobiły. Od czego to zależy, widzowie? Nie wiem. No i patrzcie, jak teraz się elegancko leci. No kurczę! Okolice punktu HS. Ja w to nie wierzę. <clears throat> Dobra, zobaczymy, jak będzie w zawodach. Proszę Państwa, Garmisch-Partenkirchen jeszcze przed nami, potem loty. Może sobie zrobię...
Witamy Państwa spod olimpijskiej skoczni o punkcie konstrukcyjnym K115 w niemieckim Gapa.
Oj. Teraz już mnie nie stać na trening na mamuciej skoczni. Dobra. Lecimy, proszę Państwa. Mam szansę tutaj, ale to troszeczkę farta bym potrzebował.
Teraz będzie skakać zawodnik z Polski.
Zobaczymy, zobaczymy.
Wystartował.
Ważne, że statystyki w tym sezonie dosyć znacznie urosły, dosyć dużo tych treningów
Fenomenalnie!
zrobione było. No i nie ma szans, niestety.
Poprawna odległość.
Widzowie, 95 metrów.
i do tego skok naprawdę w dobrym stylu, zarówno w locie, jak i podczas lądowania.
Nie będę już powtarzał tych zawodów. To jest koniec sezonu. Nie mamy szansy oczywiście na kwalifikacje.
Teraz. Niestety, proszę Państwa, warunki atmosferyczne nie sprzyjają.
Ale tak myślałem, że ta kariera tak będzie wyglądać przy niektóre etapy tej kariery.
Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii konkursu.
Bo już, jak dobrze niektórzy wiedzą, była na kanale seria z tej gry.
Dzisiejszy konkurs dobiegł.
Została przerwana z powodów tam technicznych. Dobra, weźmiemy sobie sponsorów jeszcze, póki w ogóle nam cokolwiek płacą. W kolejnym sezonie może sobie weźmiemy więcej od razu na sam początek, żeby mieć kasy. No i drodzy widzowie, lecimy na trening, proszę państwa. Nawet nie mamy Tauplitz dostępnego tutaj, bo chciałem sobie iść na Tauplitz, a i tak by było za drogie. To polecimy sobie może do Salt Lake City, ale K90. O, tanioszka 400. No i tutaj już elegancki trening. Wszystkie skoki udane, w ogóle wiatr pod narty jest, ale niewielkie to ma znaczenie, powiem wam. Ja nie ogarniam tej gry. Wydaje mi się, że wszystko robię dobrze, a tutaj jest średnio. No dobra. Skok taki sobie, ale trening w każdym razie udany. Będą parametry rosły, przydadzą się one na kolejny sezon. Zobaczmy tylko na te parametry. No rośnie wszystko tutaj białe. Technika wybicia rośnie, a technika lotu to jest to żółte. No też coś tam powoli, powoli, ale coś tam rośnie, drodzy widzowie. No i lecimy na loty do Tauplitz K185. Nie mam szans oczywiście tam. <laughs>
Jesteśmy w Bad Mittendorf. Oto skocznia mamucie o punkcie konstrukcyjnym K185. Możliwe są na niej skoki nawet powyżej 200 metrów.
To właśnie tutaj, na tym obiekcie, powyżej 200 metrów po raz pierwszy poszybowała na nartach kobieta.
O kurczę.
Dzisiaj skoczkowie rywalizować będą przy pięknym.
Ciekawostkę nam sprzedał. Dobra, oczywiście nie mam szans, ale próbujemy.
Na rozbiegu staje kolejny skoczek.
Wiatr z boku.
I rozpoczął skok.
Także zobaczymy, czy uda się ten wiatr w jakiś sposób wykorzystać.
Znakomite wybicie.
O, ładnie to wygląda. Troszeczkę za nisko się nachyliłem chyba.
Dobry skok.
Ciekaw jestem, jak mu pójdzie w konkursie głównym.
166 metrów. Czy on jest taki przekonany, że ja będę w konkursie głównym, tak? Ten komentator. 10. miejsce na ilu zawodników?
Swoje miejsce na belce startowej.
No czekajcie, zobaczymy, czy się uda zakwalifikować. Całkiem niezły to był lot, powiem wam.
A oto wyniki kwalifikacji.
I nie udało się zakwalifikować, ale myślę, że akurat mogę sobie przynajmniej raz tutaj powtórzyć. Myślę, że mamy szansę na kwalifikację przynajmniej. Już nie mówię o serii finałowej.
Wszyscy pokładają duże nadzieje w skoczku, który będzie teraz skakał.
Czy nie zawiedzie kibiców?
Wystartował.
Tak, troszeczkę za nisko się może nachyliłem tam pod koniec.
Mistrzowskie wybicie.
Ogólnie 94% to średnio. Oj, tutaj spadł zawodnik, ale było lepiej chyba już.
Przyzwoita odległość, lądowanie jak widać również.
Nie. 165, widzowie, powtarzamy sobie jeszcze raz.
Awans do konkursu.
Troszeczkę tutaj pod wiatr się może ustawię i troszeczkę wcześniej się muszę wybić, bo 90 to już jest za późno. Patrzcie, co się dzieje na progu z wiatrem, z tą strzałką. <laughs> Opętana strzałka.
Wystartował.
O, możecie napisać opętana strzałka w komentarzu, jeżeli oglądacie ten odcinek. Do tej pory
Piorunujące wybicie.
miałem się pod wiatr ustawić. Nie, o nie, upadek. Dobra, widzowie, no sorry, że tak powtarzam. Już ostatni raz. Teraz już ostatni raz, jak nie będzie upadku.
Jest.
I nie będzie też kwalifikacji. Dobra, tyle.
Na rozbiegu staje kolejny skoczek.
Ostatni skok.
Odepchnął się.
Na każdej skoczni może troszeczkę inaczej się trzeba wybić.
Ależ wspaniale się
Oj, teraz aż się strzałka pojawiła. Leć, Bart. O nie, no upadek, widzowie. Sorry, sorry, nie będę tego wycinał oczywiście. <laughs> Także widzicie wszystko, co się tutaj dzieje.
Wzmaga się doping na trybunach. Kolej na skoczka z Polski.
Ląduj, Bart, wcześniej, no a nie tam czekasz nie wiadomo na co.
I rozpoczął skok.
Przecież i tak wiadomo, że nie mam szans na tej skoczni. Oj, strzałka się pokazała.
Fenomenalnie!
90% wybicie, no i dobrze, ląduję sobie i przeklikam po prostu <laughs> tu dalej.
O, ta odległość pozostawia wiele do życzenia.
Komentator jest po prostu zawiedziony moją postawą. Lecimy sobie na kolejne zawody na...
Na belce.
Znaczy jeszcze trening sobie jeden zrobimy, bo jeszcze chcę przyspamować tym treningiem oczywiście.
Na Państwa ekranach wyniki rundy kwalifikacyjnej.
Przed końcem sezonu.
Zakończyła się pierwsza seria konkursu.
I zobaczymy sobie może jakiegoś innego zawodnika, jak tu lata.
Dzisiejszy konkurs.
To może będzie ciekawe. Także jeszcze ostatnich sponsorów w tym sezonie sobie weźmiemy, byle już tam co. Podobnie wszyscy płacą. Lecimy na trening. Na powiedzmy sobie polecimy Kurszewelka 90. Trening w miarę udany, ale się w ogóle spada na tej skoczni masakrycznie w Courchevel, także dlatego prawie udany, bo chyba tylko jeden skok był taki średni. O nie, teraz zepsułem tutaj najazd troszeczkę, ale chyba okolice 70 metra. Dobra, zawodnik. <laughs> Ha! Z czego on się aż tak cieszy? Ja rozumiem troszeczkę, ale aż tak? No i drodzy widzowie, kończymy kolejny sezon Tauplitz K185. Parametry troszkę jeszcze pod koniec nam tutaj urosły i od kolejnego sezonu na szczęście już kondycja psychofizyczna się odnowi.
Witamy Państwa.
Witamy.
Dziś końcowa walka w Pucharze Kontynentalnym.
Po dzisiejszych zawodach odbędzie się dekoracja najlepszych skoczków w Pucharze Kontynentalnym w kończącym się właśnie sezonie.
Dobra, no wiadomo, że nie mam szans, ale 175 metrów kiedyś tu skoczyłem.
Skupmy się teraz.
Oto na rozbiegu reprezentant Polski.
Jest wiatr pod narty, myślę, że te zawody zasługują na to, żeby je powtórzyć jeszcze ogólnie.
Odbił się dalekich lotów.
Jeżeli się nie uda. O!
O nie, widzowie, myszka mi się odłączyła.
Temu panu już dziękujemy.
<laughs> Myszka mi się odłączyła, poczekajcie. O, słyszeliście ten dźwięk? Kurczę. Zawsze jakieś problemy techniczne, widzowie. Dobra, powtarzamy sobie te zawody na szybko. A właśnie tak się dziwiłem, czemu ta strzałka mi się pokazała.
Mam nadzieję, że zaraz będziemy świadkami dalekiego skoku.
Też mam taką nadzieję.
Popatrzmy, ile skoczy.
Czemu mi ta strzałka już wyskakuje od razu, jak jestem, kurczę, na belce?
O, co za dynamika!
Wiatr jest pod narty niby, także teoretycznie zawodnik powinien lecieć.
Szkoda.
No nie wierzę, znowu upadłem. Dobra, widzowie, niezależnie co się stanie, ostatni skok teraz.
Witamy.
Chyba.
Na rozbiegu staje kolejny skoczek.
Delikatny wiatr pod narty. Na treningach idzie fajnie, na mniejszych skoczniach.
Wystartował.
A tutaj w karierze średnio.
Znakomite wybicie.
No teraz się dobrze wybiłem, kurczę, nie ma co tutaj mówić. O, leć Bart, jest wysokość. Ale no.
Przyzwoita odległość. Lądowanie, jak widać, również.
160 metrów, na tyle mnie stać dzisiaj.
Awans do konkursu raczej zagwarantowany.
Jeszcze sobie może zobaczymy jakiegoś zawodnika, jak tutaj skacze. Bo rzadko sobie patrzymy, a to będzie
A swój skok
Tak prezentują się wyniki serii kwalifikacyjnej.
ciekawie na skoczni do lotów. W serii finałowej sobie zobaczymy oczywiście zawodnika, czyli tu sobie przewiniemy.
50.
Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii konkursu.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Jak a swój.
Dobra, i to są ci lepsi, 8.
Ciekaw jestem, jaki skok uda. Już za chwilę zobaczymy kolejny skok.
Miejmy nadzieję, że będzie dobry.
Dobra, kto to jest? Kuba Belamy z Czech. No dobra, zobaczmy sobie tego zawodnika. To jest skocznia do lotów. Także jestem ciekaw, gdzie się wybije, w którym miejscu. No to nieważne, ale jak się nachyli.
Fenomenalnie!
To też nie ma znaczenia.
Ten skok może się podobać.
<laughs> Ten skok może się podobać. No może się podobać ten skok. Też nie za bardzo widziałem, gdzie wylądował, bo tak słaba kamera. Dobra widzowie, to koniec sezonu.
Tak przedstawia się
Brak awansu do kadry A. Nie mamy pieniędzy na trenera. Jest, że tak powiem, maleńka tragedia. <laughs> Mam nadzieję, że w kolejnym sezonie już coś ruszy, no bo ten sezon naprawdę był słaby, to już poprzedni był lepszy. Zaczynamy od kondycji psychofizycznej, tutaj gdzieś ona pewnie będzie. No i dobra, w tym odcinku to było na tyle. Zapraszam oczywiście nowe osoby jeszcze raz do zostawienia subika i zapraszam wszystkich do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. Elo!